Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Zoom. Zgodnie z Waszymi sugestiami zawartymi w komentarzach, e, dzisiejszy odcinek poświęcamy całkowicie e, tematowi doboru obiektywów, jakimi możemy się posługiwać. I tak, generalnie obiektywy dzielimy na dwie grupy. Są to obiektywy stałoogniskowe i zmiennoogniskowe. Obiektywy zmiennoogniskowe charakteryzują się tym, że mają pierścień zoomu, który pozwala nam zbliżać i oddalać ogniskową naszego obiektywu. Dzięki temu przedmioty, które fotografujemy, są bliżej lub dalej. Jest to niewątpliwie ogromna zaleta takich obiektywów, ponieważ stają się dzięki temu o wiele bardziej uniwersalne. Natomiast e, te obiektywy są zawsze troszeczkę gorszej jakości i zdjęcia są trochę gorszej jakości niż obiektywy stałoogniskowe. Stałoogniskowe, czyli takie, które e, opcji zoomu nie posiadają, czyli mamy tylko i wyłącznie jeden wycinek rzeczywistości do sfotografowania. Wybierając idealny obiektyw dla siebie, powinniśmy kierować się przede wszystkim po pierwsze właśnie tą charakterystyką, czy jest to obiektyw stałoogniskowy, czy zmiennoogniskowy, a po drugie takimi wartościami jak ogniskowa obiektywu i wartość przesłony. Po pierwsze, co to jest ogniskowa? Ogniskowa jest to charakterystyka, która pozwala nam określić, jaki wycinek rzeczywistości będziemy widzieć naszym obiektywem. Podstawową ogniskową dla fotografii małoobrazkowej jest ogniskowa pięćdziesiąt milimetrów. To jest taki całkowicie podstawowy obiektyw, który widzi dokładnie tyle, ile widzi ludzkie oko, czyli tak jak sobie weźmiemy ręce, to tyle, tyle widzi nasz obiektyw pięćdziesiąt milimetrów. Drugą wartością charakteryzującą nasz obiektyw jest przesłona. No i wiadomo, tak jak już było mówione w poprzednich odcinkach, im ta przesłona ma większy otwór, czyli niższa wartość, na przykład jeden przecinek cztery czy jeden przecinek dwa, są to obiektywy o wiele lepszej jakości, dają nam o wiele fajniejszą głębię ostrości. Wiadomo, że nigdy nie osiągniemy takiej jasności yy, stosując obiektywy zmiennoogniskowe, ponieważ światło w obiektywach zmiennoogniskowych zaczyna się zawsze od dwa przecinek osiem. Więc to są, to są takie najjaśniejsze, yy, najlepsze obiektywy zmiennoogniskowe. Natomiast jeśli chodzi o obiektywy stałoogniskowe, no to tak naprawdę najjaśniejszym obiektywem na rynku jest, yy, jest obiektyw ze światłem jeden przecinek dwa, czyli już tak naprawdę bardzo duży otwór tej przysłony. To powinno być widoczne tutaj, że większość tego obiektywu to jest tak naprawdę szkło, co daje nam bardzo wysoką jakość zdjęć i bardzo małą głębię ostrości. No to teraz troszeczkę o zastosowaniach e, samych obiektywów. Jakby o zastosowaniu głównie decyduje nam ogniskowa obiektywu. Zacznę od tych najszerszych obiektywów, czyli tutaj mam obiektyw dwanaście dwadzieścia cztery milimetry, czyli to jest obiektyw zmiennoogniskowy, który zaczyna się e, bardzo szeroko. dwanaście milimetrów to jest około sto siedemdziesiąt e, stopni naszego pola widzenia, czyli widzimy tak naprawdę bardzo wiele tym obiektywem.
E, No i tutaj zakres kończy się nam na dwudziestu czterech milimetrach, czyli, czyli i tak, i tak jest to szeroki kąt. Takiego obiektywu używamy głównie do, e, zdjęć pomieszczeń, do jakichś ciekawych zdjęć sportowych, e, typowo przy sportach, do których możemy się, e, bardzo dobrze zbliżyć, ponieważ w przypadku takiego obiektywu musimy być bardzo blisko naszego fotografowanego tematu. Kolejnym obiektywem jest obiektyw pięćdziesiąt milimetrów, czyli ten, em, ten stałoogniskowy, e, fotograficzny standard, który możemy używać tak naprawdę do wszystkiego. Te obiektywy są zazwyczaj bardzo małe i bardzo lekkie, dzięki czemu może to być, e, nasz obiektyw, który mamy zawsze przy aparacie. Mają bardzo fajną głębię ostrości, e, i można nimi sfotografować zarówno przyrodę, czy zrobić fajny portret. Kolejnym ogni-, obiektywem jest, e, najbardziej uniwersalny zoom, czyli o ogniskowej dwadzieścia cztery siedemdziesiąt milimetrów. Jest uniwersalny głównie ze względu na właśnie tą, tą szeroką gamę zastosowań, ponieważ możemy, e, za pomocą dwudziestu czterech milimetrów, e, robić, e, wnętrza, za pomocą pięćdziesiątki możemy robić, e, jakieś prostsze portrety, e, no a siedemdziesiąt milimetrów to już daje nam troszeczkę, troszeczkę zbliżenia, e, którego możemy używać w fotografii przyrody, czy również w portretach, czy w fotografii sportowej. Jest to obiektyw zmiennoogniskowy i, e, jak widzicie, tutaj mamy już dwa pierścienie. Jeden pierścień służy do właśnie zbliżenia i oddalania, czyli zmiany ogniskowej, a drugi pierścień służy do ostrzenia. Obiektywy o jakimś bardziej węższym, e, stopniu zastosowania to na przykład obiektyw osiemdziesiąt pięć milimetrów. E, to jest typowy obiektyw portretowy, który tak naprawdę możemy wykorzystywać tylko i wyłącznie do portretów lub do, e, jakiejś prostej fotografii, e, sportowej. Zaletą, ogromną zaletą tego obiektywu jest, e, jest jego bardzo duża jasność, o której mówiłem, no i jakość zdjęć, która, e, która tak naprawdę powala i jest to obiektyw typowo, typowo portretowy. E, więc jeśli ktoś chciałby się zająć fotografią portretową, bardzo, bardzo polecam wybór, e, takiego obiektywu lub innego właśnie z ogniską osiemdziesiąt pięć milimetrów, ponieważ dają najlepszą plastykę obrazu. No i na koniec obiektywy typu, e, typu tele, czyli z jeszcze, e, wyższą ogniskową, dającą nam, e, wiele większe zbliżenia. Tutaj akurat mam obiektyw, który ma dwa zastosowania, bo, e, ma ogniskową sto milimetrów, e, więc, e, daje nam fajne zbliżenie. E, a drugą opcją zastosowania jest to, że jest to również obiektyw makro, czyli możemy fotografować przedmioty z bardzo, bardzo bliskiej odległości. Tutaj w tym obiektywie mamy do wyboru dwie opcje, albo od trzydziestu jeden centymetrów ostrzenie, albo od czterdziestu ośmiu centymetrów. Więc jeżeli chcemy fotografować coś bardzo, bardzo malutkiego, ustawiamy sobie tą opcję na trzydzieści jeden centymetrów.
Natomiast jeśli chcemy robić nim portrety czy jakiekolwiek inne zdjęcia, ustawiamy sobie na czterdzieści osiem centymetrów. Ta zmiana jest bardzo istotna, ponieważ jeżeli fotografujemy coś z daleka, e, obiektyw, e, mechanizm w obiektywie nie będzie szukał e, ostrości w tym zakresie od czterdziestu ośmiu do trzydziestu jeden. Dzięki czemu, e, dzięki czemu ostrzenie będzie odbywało się o wiele, wiele szybciej. Tak więc na podsumowanie jeszcze raz e, wytłumaczę wszystkie oznaczenia, które znajdują się na naszych e, obiektywach. Zazwyczaj na obiektywie jest wszystko napisane z góry lub na jego soczewce. Tutaj jest napisane i tutaj, i tutaj. E, I tak, no tutaj oczywiście jest napisane, że to jest Canon Zoom Lens, czyli obiektyw zmiennoogniskowy Canona. E F to jest oznaczenie dotyczące tego, do jakich ap-, aparatów możemy go stosować, czyli musi aparat mieć również, e, to samo oznaczenie. Dalej, dwadzieścia cztery siedemdziesiąt milimetrów jest to właśnie ogniskowa, czyli dwadzieścia cztery szeroko, siedemdziesiąt milimetrów wąsko, czyli bliżej. I tutaj mamy jeszcze oznaczenie dotyczące jasności i jest to obiektyw dwa osiem. Wiadomo, żeby zwracać uwagę na tą jasność, ponieważ ona jest bardzo ważna, jest tak naprawdę kluczowym elementem przy wyborze obiektywu. To tyle jeśli chodzi o obiektywy. Mam nadzieję, że sporo Wam wyjaśniłem w tym odcinku. E, jeśli czegoś zabrakło, piszcie to w komentarzach i widzimy się w następnym tygodniu. Dziękuję.